Patrycja Zahorska, Polsat Sport. Dzień dobry, Patrycjo.
Dzień dobry.
Zaczynamy od tenisa, zaczynamy od Huberta Hurkacza. Bardzo dużo komplementów w kierunku Huberta Hurkacza padło po tym jego ostatnim meczu, między innymi komplementy mówiące o pokazie siły.
I trzysetowej walce, tenisowej walce, bo drugi set nie poszedł po myśli Huberta Hurkacza, przegrał 1-6, ale potem podniósł się i w tym trzecim secie przypieczętował zwycięstwo i przypieczętował też awans do czwartej rundy turnieju w Rzymie. Cieszymy się i czekamy na dzisiejszy kolejny występ. Po 11 będzie pierwsze spotkanie, Hubert Hurkacz zagra drugi mecz. I po zwycięstwie właśnie nad Marcosem Gironem Hubert Hurkacz zagra dziś o ćwierćfinał turnieju Masters 1000 w Rzymie. To już koniec sezonu dla koszykarzy Śląska Wrocław. Brązowi medaliści poprzedniego sezonu przegrali walkę o play-off. Miejsce w ćwierćfinale przypieczętował Arriva Polski Cukier Toruń. Więcej o play-offach koszykarskich o 23 w naszym magazynie koszykarskim Polsat Sport 3, a więcej o siatkówce już pewnie w kolejnych serwisach, bo to, że Plus Liga się zakończyła, to nie oznacza, że koniec siatkarskich emocji. Liga Mistrzów, potem sezon reprezentacyjny i o tym będziemy mówić w kolejnych już naszych wejściach.
W spotkaniach, dokładnie. Patrycja Zahorska wraca do nas za godzinę z kolejną porcją informacji.
Dzięki.
Dziękuję Ci bardzo.
Czas na informacje sportowe. Będziemy teraz, proszę Państwa, mówić o wielkich rekordach. Z nami jest Patrycja Zahorska. Dzień dobry, Patrycjo.
Dzień dobry.
Ale na początek pozwolisz, że w imieniu własnym i także kolegów redakcyjnych złożę na Twoje ręce gratulacje dla Twojego taty, Andrzeja Zahorskiego, który jest trenerem przygotowania motorycznego u mistrza Polski, siatkarskiego mistrza Polski, Bogdanka Luk Lublin, proszę Państwa.
Przekażę, dziękuję.
Już wszystko wiadomo, właśnie ta drużyna zdobyła siatkarski tytuł mistrza Polski, a tata Patrycji był odpowiedzialny za to, właśnie, za to motoryczne, czyli trochę ruchowe, trochę takie.
Przygotowanie motoryczne. Dokładnie. Tak jest, żeby wysoko skakali, żeby mieli siłę i dotrwać do końca sezonu.
Tak jest.
Myślę, że rodzice oglądają teraz, a jeżeli nie, to puszczę im to oczywiste.
Panie Andrzeju, serdeczne gratulacje, naprawdę. Mamy zresztą chyba po raz pierwszy w historii, prawda?
Tak, Bogdanka Luk Lublin zdobywa Mistrzostwo Polski pierwszy raz w historii, więc ogromne szczęście. Sama byłam na finale, spłakałam się <laughs> jak nigdy, ale to jest zawsze radość i duma, jeżeli ktoś z rodziny osiąga sukcesy, więc też jak rodzice mnie wspierają w sporcie, kiedyś wspierali, gdy byłam zawodowym sportowcem, tak teraz ja też wspieram oczywiście ich. No i kibice, to też widać po liczbach, jak zainteresowani są siatkówką, polską siatkówką, więc teraz Plus Liga zakończona, ale będzie czas na Ligę Mistrzów w ten weekend, a potem też reprezentacyjna siatkówka, będzie oczywiście Liga Narodów i Mistrzostwa Świata, więc to będzie wspaniałe siatkarskie lato przed nami, ale liczby mówią same za siebie. To był rekordowy sezon Plus Ligi. W halach zasiadło ponad 600 tysięcy kibiców, a przed telewizorami decydujące piłki finału w Polsacie Sport 1 oglądało ponad 500 000 widzów. Plus Liga ma się czym pochwalić. Rekordy szykują się również w ten weekend w turnieju finałowym Ligi Mistrzów w Łodzi. Zobaczymy dwie polskie drużyny.
To koniec sezonu dla koszykarzy Śląska Wrocław. Brązowi medaliści poprzedniego sezonu przegrali walkę o play-off. Miejsce w ćwierćfinale przypieczętował Arriva Polski Cukier Toruń. Hubert Hurkacz po zwycięstwie nad Marcosem Gironem zagra dziś o ćwierćfinał turnieju Masters 1000 w Rzymie. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Wracam za około 2 godziny po 8:30.
Tradycyjnie, proszę Państwa, po 8:30 Patrycja Zahorska ponownie z nami.
Tradycyjnie. Dzięki.
Robimy krótką przerwę, a po niej pierwsze fachowe oceny wczorajszej telewizyjnej debaty w wyborach prezydenckich. Przypomnijmy, to ostatnia taka debata. Za chwilę rozmowa.